Wiesz co, mała? Nie znoszę buractwa, ale uwielbiam buraki. A pamiętasz, jak byłyśmy młode, odpierałyśmy ataki entuzjastów wrażeń? A teraz sama się czasem czuję jak burak, ci powiem szczerze. Powychodziłyśmy za mąż, zdałyśmy się złapać na haczyk, a ani z ciebie rybka, ani ze mnie Wanda. Mała, a pamiętasz tego kolesia, który zaprosił mnie na randkę? Ależ ja się wystroiłam, byłam zaszczycona. On też wyglądał niczego sobie. No i słuchaj, ja to myślałam, że ja naprawdę dobrze wyglądam. A on do mnie, że chętnie by mi coś tu poprawił. Nawet nie wiem, o co mu chodziło dokładnie. No i wiesz, i on sobie myślał, że dla mnie to jest szczyt moich marzeń. A dla mnie to był szczyt, ale bezczelności. Mała, a pamiętasz tego drugiego? Taki wysportowany był. Na boisko mnie chciał ciągać i ćwiczyć różne rzeczy. Co? Nie słyszysz? No ten drugi taki, pamiętasz, to na boisko chciał brać mnie i kiwać się piłeczką czy coś. Myślał, że ja taka łatwa jestem, ale ja taka łatwa to nie jestem. I potem sobie tą mistrzynię taką przygruchał z etykietką fit. Że co, że ja to niby fit nie jestem. Lewa to akcja była. Mała historii o burakach to można by mnożyć, co? A może nawet jakaś wisieńka by wpadła? Bo wiesz, że ja tutaj wiśnie też do tej zupy dodałam. Chcesz przepis? Apetyczneinspiracje.pl.